Jest to kusak francuski. Są w Polsce tylko dwie hodowle tych koni. Jest to koń zaprzęgowy, typowo. Jest to koń, który również chodzi w siodle. Może przypadkiem, może nie, ale chodzi w siodle i bardzo dobrze jej to idzie. Proszę zobaczyć na kłus, który ten koń prezentuje. Jest to kłus raczej wyciągnięty. Te konie są uczone jazdy tylko kłusem, głównie kłusem. Chodzą na torach, ścigają się tylko w kłusie. Nie może tam być żadnego galopu. Klacz ta jedzie w tym roku na zawody krajowe. Są to typowe rajdy konne z zaprzęgami.